Hej, cześć, siemanko, witajcie w nowym filmie i w dniu dzisiejszym będzie grubo, naprawdę grubo, więc już napisz, albo jeszcze ci nie powiem, jak napisać komentarz, powiem w trakcie, ale zostaw koniecznie łapkę w górę na starcie i subuj ten kanał. I słuchajcie, jesteśmy klasycznie na Case Hugu i wchodzę sobie w bitwy i tutaj się naprawdę odwaliło. Tworzę sobie stwórz bitwę, czyli klikam sobie stwórz bitwę i mamy, po pierwsze, typ bitwy zespół dwa na dwa, brzmi naprawdę potężnie i mamy jeszcze jakiś rodzaj bitwy nowy share. W związku z czym w dniu dzisiejszym w komentarzu piszecie y, jakiś tryb, w sensie jakiś sposób, jak zarobić na jednym albo na drugim trybie. Najlepszy sposób wybieram oczywiście zgarnianie blik albo paysave'a za pięć dych. Zostaw koniecznie łapkę w górę i subuj ten kanał, a zwycięzców klasycznie na Discorda zapraszam. Dodamy sobie skrzynki. Ja, tak jak już ci to mówiłem, przyjacielu, nie mam pojęcia, co do końca te tryby za Rosję. Dobra, dwa na dwa to kojarzę, ale share totalnie nie mam pojęcia, co bym mówił, więc stworzymy sobie może takiego ostrzegawczego, coś takiego. Ile nas taka przyjemność będzie kosztowała? Nitro, walimy Case Hoga. Za dziesięć koła bitwa. dwa na dwa, tryb klasyczny, możemy go też zrobić, możemy też go zrobić na innym. Aha, oprócz share'a, okej, więc robimy klasyczny dwa na dwa. Tryb borrow, pożycz część wartości bitwy, twoja nagroda będzie zadedukowana o procent, który został pożyczony. Okej, no to brzmi ciekawie, jakoś egzotycznie. No dobra, mi się to mega podoba, bo oczywiście bitwy są moim ulubionym trybem, a na dodatek jak jeszcze wchodzą takie modyfikacje, yy, czy jesteśmy C T czy T T? C T niech będzie. Okej. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć sto trzydzieści pięć, z tysiąca tysiąc trzysta pięćdziesiąt, innymi słowy trzydzieści pięć procent więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, trzydzieści pięć procent bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Graj z losowym botem, tak? Gramy z losowym botem, niech będzie. I gramy z botem Nerdem na bota Jorge i Trolla, czyli z tego, co się domyślam, to my we dwójkę musimy trafiać i mieć więcej od nich. Dobra, teraz mamy coś lepiej, więc jesteśmy na prowadzeniu. I potem co, dzielimy to pięćdziesiąt pięćdziesiąt? Chyba tak, o kuźwa, Blue Fosfor. No to będzie ciężko. Skander Snowta, czyli ze skrzyni za tysiąc dwieście, trafi coś takiego za tysiąc dwieście. Okej, fajne rękawice u Nerda. No Nerd mnie trochę karuje, nie będę ukrywał, ale jeszcze trzy skrzynie przed nami, ja tutaj liczę, że coś tutaj jeszcze zrobimy. Kapibara u Nerda, no trafia dużo lepszy przedmiot ode mnie, więc trochę im przykro. I wychodzimy na prowadzenie. Dobra, tu jest suma, teraz dopiero zauważyłem, że tu jest suma. Mamy Wulkana i Fejdy, tym razem ja trafiam, więc już jest fajna przewaga tutaj się robi. No mamy tysiąc pięćset złotych, różnicy Karambit Tiger tu z ostatniej skrzyni, nie pierdziel, że tym wygrają. Tym wygrają i każdy z nich zgarnia po trzynaście koła? Nie. Oni w sumie zgarnęli trzynaście koła. I co się dzieje z tymi trzynastoma kołami? Nie wiem, ja zgarnąłem tak czy siak yy, cashback, czyli dwieście złotych, więc zawsze coś. Musimy tutaj jednak sprzedać niektóre przedmioty. Już zaraz wbijam setny poziom, by the way. Poziomy na Case Hugu to jest, to, to, to jest sztos, panie. To jest sztos, bo możecie sobie wbijać te poziomy i cały czas odbierać coraz to lepsze skrzynki. W sensie po prostu sobie wchodzicie codziennie, nic nie musicie wpłacać i odbierać sobie darmowe skrzynki. Wchodzicie sobie darmowe skrzynki. Ja przykładowo codziennie mogę sobie otwierać dziewięć skrzynek, no nie? Z tym, w tym skrzynię za osiemdziesiąt siódmy poziom, w której minimum mogę dostać dwadzieścia dwa złote, ale dostaję teraz stówę, więc jest, umówmy się, ciekawie. E, dobra, wracam na te battle, bo to mnie szczerze interesuje, nie mogę się doczekać waszych battli. Nie wiem, czy to jest ten tryb share, ale do niego sobie jeszcze przejdziemy. Mam nadzieję, że dzisiaj by się tam to udało zrobić. Co, taką samą tworzymy?
Troszeczkę ją zmodyfikujemy. Tak, tak, tak. dziesięć siedemset. Troszeczkę lekka modyfikacja. dwa na dwa, cztery graczy, klasyk publik. dziesięć tysięcy, dobra, tym razem znowu idziemy do C T. Jeszcze wybór strony jest, panie, nie dość, że wybierasz typ, nie dość, że wybierasz partnera. Kuźwa, tyle rzeczy można tutaj wybrać, także taktyki wasze na pewno będą jakieś powalone. Tymczasem zaczynamy średnio, jak za skrzynię za osiemset złotych nikt z nas by się z czegoś takiego jakoś turbo nie ucieszył. In Love, Wulkanik i Bajone tutaj u nich, no tutaj mocno na, na prowadzenie wyjdą. pięć tysięcy dwieście, kiedy u mnie tysiąc trzysta. Dwa Lightning Strike'i trafiamy, no i to jest duo partner, kuźwa, no. I to mi się podoba. Mamy teraz przewagi dwieście złotych, no ale tutaj potężny comeback został zrobiony. Jeszcze dorzucam fejdy, no i teraz fajnie jakby mój duo partner, czyli Nitro coś jeszcze trafił. Zobaczymy, czy coś by się udało. No, mocno średnio. Botdak co prawda z Good Knife'em, ale szału nie ma. dwieście złotych przewagi tym razem po ich stronie, ale trafiam tutaj Bajoneta. No, obsiurpany. Gdyby nie był aż taki obsiurpany, byłoby lepiej. Niewielka przewaga, dobrze byłoby to zgarnąć. I Midman Danger... Okej, my zgarniamy lepszego Midman Dangera, co się odwaliło, trafił X-Raya. I dobra, mam dwadzieścia tysięcy. Aha, i to patrzcie. Ty, to mi dało dwadzieścia koła w postaci tych hedgemaze'ów. Za dwadzieścia koła, ale czekaj, czyli że... What? Czyli że my w sumie zgarnęliśmy dwadzieścia trzy koła i każdy z nas dostał po dwadzieścia koła? Czekajcie, ja dostałem, no dostałem te, te przedmioty. O kuźwa, ej, to, to jest mocny tryb, naprawdę. Że to, co w sumie jakby trafiliśmy, to dostajemy? Czekaj, czy, czy ja coś ześwirowałem tutaj? No nie, no bo ja miałem dziesięć tysięcy, on miał trzynaście. Aha, no dobra, to jest to, ile w sumie wygraliśmy. No tak, bo w sumie to jest czterdzieści tysięcy w battle, więc to rozdzielamy na pół. No dobra, okej, to, to, to ma rację bytu. To ma rację bytu. No dobra, okej, czyli że już mamy naprawdę potężną wygraną. Hedgemaze, fajnie, że też generuje jakby jednego skina z tego. To mi się tutaj podoba. No dobra, typ dwa na dwa, naprawdę mocarny tutaj. Fajnie by dołączyć. A jeszcze mamy dwa na dwa przy underdogu możemy zrobić, też będzie ciekawe. Więc są już cztery gracze, underdog, mamy tutaj coś trzy trzysta. No coś by tutaj trzeba było sprzedać. Hedgemazy póki co zostają. Sprzedamy sobie to, to, to. Będzie tutaj jeszcze coś? Dobra, może jeszcze czegoś pozbędziemy. Mamy tym samym piętnaście szesnaście tysięcy. Ideolo, ideolo, coś takiego musimy tutaj testować. Ale zanim to stestujemy, pamiętajcie, że strona CaseHug jest za-, zarezerwowana tylko dla osób pełnoletnich. Jeżeli takową jesteś, możesz sobie kliknąć tutaj w plusik, a następnie wpisać kodzik y, fijako. Tylko najpierw musisz wybrać spośród wielu metod płatności i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci, y, zastosujesz oczywiście, i on ci daje dziesięć procent bonusu do ładowania i dwie skrzynie totalnie za friko, więc przejść obok tego obojętnie myślę, że nie należy. Bitwy, jeżeli jesteś oczywiście osobą pełnoletnią, bo tylko dla takich tu jestem, pamiętaj o tym. Dobra, zespół dwa na dwa, cztery gracze oczywiście, underdog i zobaczmy, co tutaj będzie. Dodajmy skrzynię i może byśmy coś tutaj polecieli, co? Weźmiemy sobie, weźmiemy sobie tą skrzyneczkę, bo jest ciekawa, to weźmiemy. I teraz może damy Pokera i Nitrusia jeszcze. Tylko to czternaście koła, to już tak trochę bez przeginki, ale Case Hoga bym z jednej strony, dobra, wywalimy. Ten Inlaw w sumie jakiś powalony nie był, trzynaście koła z taką battle. Jak się bawić, to się bawić, tak? Stwórz bitwę za trzynaście tysięcy, znowu strona... A dobra, teraz weźmiemy C T, bo czemu by też nie? Bo wcześniej wygrałem po C T, wiecie, to ma rację bytu, tak? O kuźwa, będę po prawej stronie. No to będzie ciekawie. Nitro jako nasz oponent.
Okej, trafiam hydroponikę na samym starcie, co jest dosyć fajne, no tylko że z perspektywy underdoga nie do końca fajne. Ursusik, no fajnie, fajnie mi leci. Bardzo się z tego powodu cieszę. Niesamowity drop, fenomenalny wręcz bym powiedział. Okej, Deagle Blaze u mnie, no trafia bardzo ładne rękawice, Nitro na szczęście. dwa tysiące różnicy, no patrzcie, tutaj są naprawdę powalone, powalona kasa wchodzi, patrzcie, trzynaście tysięcy bitwa kosztowała, a już w puli to jest dwadzieścia jeden jakby wydropione, no nie, więc naprawdę, naprawdę grubo, nawet dwadzieścia dwa było wcześniej. No i mają przewagi, mają przewagi w postaci trzech tysięcy, liczę, że coś tutaj by się wydarzyło. Te fejdy niezbyt mocne, nawet też nasz Parakot był mocniejszy. No i dwie skrzynie, czyżby Nitruś? W A W P Fade u nich, A W P Fade za pięć koła, pięć koła, dobra, okej, w porządku. Jest potential, ostatnia skrzynia tylko tysiąc dwieście różnicy. Klasik, czy klasik będzie sztylet warty? Jest szansa. Tak jest! W ostatniej skrzyni to wygraliśmy. Jeszcze ten sztylet to w ogóle dwa koła kosztował. Czegoś nie spodziewałem. I dzięki temu różnicom, jak możemy zobaczyć... Ej, w sumie dwa tysiące dwieście to w sumie nie tak mało. dwa tysiące dwieście różnicy i zgarniamy. I zgarniam sobie takiego zarąbistego White Lotusa. To jest zarąbiste, że tak kumuluje te skiny. To po prostu jest sztos stulecia. No ten tryb naprawdę, naprawdę przemocarny. Nie boję się tego słowa, e, słowa użyć. Nitruś Poker. No co, Nitrusia sobie walniemy jednego? Czemu też nie? Akurat mam trzy tysiące, to teraz Nitro od... Kurde, przecież ten Butterfly będzie. No niedobrze się podziało. Ale zdarza się i tak. No i tutaj potężne skiny wjechały na rejon. To mi się podoba. Sprzedamy sobie to, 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 to i to. No już tam jakiś budżet się powoli robi. Jeszcze coś mi tu można było spróbować sprzedać, ty. Możemy się tego pozbyć, tego pozbyć, tego pozbyć. I dawajcie, otworzymy sobie coś. Otworzymy sobie coś, plan B może nie. O! Kanta jest nocik. tysiąc dwieście polskich złotych. I liczę, że tutaj taki właśnie karambit, Fejdzik, Slotter, coś takiego według mnie będzie miał potential tutaj, żeby polecieć. Fuel Injector za dwa koła, no więc klasyczna taktyka oddało, no to spitalamy. Snorty? No dobra, niech będzie Snorty zatem. tysiąc osiemset złotych. Taka skrzynia. Fajnie byłoby tutaj coś takiego dostać, taką A W P-kę, taki Gangnier na przykład White Lotus. Mam wyższy poziom! Setny poziom biłem w tym momencie. Ej, dobra, czekajcie, przerywamy audycję. Dobra, trafmy tutaj coś powalonego i idziemy obczaić, co za setny poziom. Bo oczywiście oprócz... A, to tyle? No to zarąbiście mi poszło. Tak czy siak, oprócz tego, że mogę sobie odbierać te darmowe skrzynie za poziom i właśnie odblokowałem skrzynię za setny poziom. O kurde! No to może być mocny temat. No dobra, to z nią się jeszcze wstrzymam, ale oprócz tego za każdy wbity poziom otrzymujesz również nagrody. Ja sobie tutaj wciul tych nagród nie odbierałem, ale patrzcie, dostaję na przykład trzy tysiące dwieście złotych za wbicie setnego poziomu. Dostaję trzy koła tylko za to, że wbiłem poziom, no nie? Więc to jest naprawdę, naprawdę potężnie na Case Hugu. Twórzcie bitwy, pamiętajcie w komentarzu, bo naprawdę tutaj potrzebuję jakichś potężnych batli. No weźmy sobie tego Inlowa, ja to prawda tą skrzynię odpuściłem. Ale teraz oddało. I to mi się podoba. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że podobało i mam nadzieję, że widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się do następnego strzała!